Jak Państwo widzą, w temacie prezentacji zostało zawarte pytanie i gdyby dzisiaj byli Państwo moimi studentami i bylibyśmy na zajęciach, poprosiłabym Państwa o to, żeby podali mi Państwo 5 cech wspólnych z najnowszej literatury czeskiej oraz cyklu Kolba. Jak możemy sobie wyobrazić, jest to zadanie trudne do wykonania, więc na całe szczęście nie jesteśmy dzisiaj na zajęciach i nie są Państwo moimi studentami, ale zamiast tego opowiem Państwu o opcji, którą prowadziłam w minionym roku akademickim i o metodzie, którą zastosowałam. Była to opcja literaturoznawcza o tytule Rozdział otwarty, najnowsza literatura czeska po roku 2000 w tłumaczeniach na język polski i prowadzona była w Instytucie Filologii Słowiańskiej dla naszych studentów. Była to opcja otwarta. Wzięło w niej udział 30 osób. Wśród nich była jedna studentka, wolna słuchaczka Wydziału Filozoficznego. Kiedy zaczynałam planować ten przedmiot, zastanowiłam się nad tym, jakie problemy najczęściej spotykamy w nauczaniu literatury na poziomie akademickim. I tutaj skupiałam się głównie na ćwiczeniach konwersatoryjnych i ćwiczeniach prowadzonych do wykładów, a wśród tych problemów najbardziej interesowały mnie trudności w aktywizacji studentów, aktywizacji całej grupy studentów, brak przełożenia materii zajęć na potrzeby i zainteresowania studentów oraz przewaga metod podawczych nad metodami praktycznymi. Stąd też założyłam sobie cele w trzech obszarach. W obszarze efektów kształcenia interesowało mnie najbardziej rozwijanie umiejętności analityczno-interpretacyjnych oraz rozwijanie umiejętności dyskusji i argumentacji. W celach praktycznych była dla mnie najistotniejsza aktywizacja studentów, aktywizacja całej grupy uczestników kursu. Postawiłam sobie też cel badawczy, było dla mnie istotne zbadanie możliwości użycia cyklu Kolba w zajęciach z literatury na poziomie akademickim. I tutaj przypomnę tylko, czym jest cykl Kolba, ponieważ jest to podstawa do nauczania opartego na doświadczeniu. Cykl Kolba zazwyczaj otwieramy do właśnie aktywnym doświadczeniem. Później przechodzimy do refleksyjnej obserwacji, do fazy refleksji i dyskusji. Następnie tworzymy teorie i te teorie są dla nas właśnie abstrakcyjną konceptualizacją tego doświadczenia i wniosków, które płyną z refleksji. Następnie przechodzimy do zastosowania. Mogę cofnąć. Przechodzimy do zastosowania i zastosowania teorii, którą opracowaliśmy w fazie właśnie konceptualizacji. Ten cykl Kolba jest istotny o tyle, że warunkiem jego efektywności jest przejście przez wszystkie jego fazy. Możemy go używać globalnie, czyli możemy go zaplanować na całe nasze zajęcia, na cały kurs. Możemy używać go wielokrotnie w jednej sekwencji zajęć lub w trakcie całych zajęć, na przykład konwersatoryjnych.
I ja Państwu pokażę dzisiaj dwa przykłady. Jeden będzie przykładem globalnym i to jest przykład, który tutaj widzimy. Zaprogramowałam dla swoich studentów doświadczenie, które było prymarne wobec doświadczeń, które potem pojawiały się w trakcie kursu i był to udział w selekcji listy lektur. Zawarłam ze studentami pakt, kontrakt, wprowadziłam zasadę 5 na 5, która oznaczała, że mieli obowiązkowo przeczytać 5 lektur w całości i 5 lektur we fragmentach. I następnie oddałam inicjatywę studentom. Mieli wybrać 3 dowolne teksty, które zostały opublikowane po roku 2000 w języku czeskim i przetłumaczone na język polski. Co ciekawe, w tym głosowaniu wzięło udział 90% uczestników kursu i studenci na tej podstawie wraz ze mną, z moją pomocą ustalili listę lektur. To doświadczenie było prymarne, tak jak powiedziałam, i wracaliśmy do niego w trakcie całego kursu. Bardzo często stosowałam również jednostkowe cykle Kolba, które bardzo często powtarzałam wielokrotnie w trakcie jednej sekwencji zajęć. I tutaj mamy przykład pracy z tekstem powieści Michala Ajwaza, która ma bardzo rozbudowany charakter metaliteracki, skupiony głównie na fenomenie książki. I pracę z tym tekstem rozpoczęłam od doświadczenia polisensorycznego. Studenci mieli zbadać, trzymając w ręce książkę, fenomen książki jako przedmiotu fizycznego. Mogli ją powąchać, dotknąć, obejrzeć, podrzucić i tak dalej. I ich doświadczenie zostało skonfrontowane z tajemniczym cytatem. Nie wiedzieli, kto jest autorem tego cytatu. Mieli podać trzy swoje typy, a tutaj przewrotnie autorem cytatu był autor powieści. Przechodząc płynnie z fazy doświadczenia do fazy refleksji, studenci odpowiadali na pytanie w ankiecie o to, jakie są ich preferencje, czy wolą książkę w formie tradycyjnej, czy w formie elektronicznej i jak tutaj widzimy, przewaga była formy tradycyjnej. Następnie, z uwagi na to, przeszliśmy do dyskusji na ten temat. Studenci w formie chmury wyrazowej odpowiadali na pytanie, czym jest dla nich książka. Dyskutowaliśmy na ten temat. Następnie, przechodząc już właśnie od fazy refleksji, zastanowiliśmy się nad definicją książki. Spisaliśmy już taką bardziej profesjonalną definicję i ten tekst definicji zastosowaliśmy do interpretacji rzeźby Macieja Krena. Zapytaliśmy się, czy jest to jeszcze książka, ponieważ ta rzeźba jest skonstruowana z książek, czy już wymyka się wskazanym przez nas ramom Książki jako przedmiotu fizycznego i przedmiotu, który jest też rezerwuarem tego tekstu literackiego. Te ćwiczenia pomogły nam zdecydowanie w pracy nad fragmentami tekstu o charakterze metaliterackim i zdecydowanie skorzystaliśmy z tego doświadczenia w pracy właśnie nad interpretacją powieści. W trakcie kursu i po jego zakończeniu wielokrotnie zastanawiałam się nad tym, czy zastosowanie metody Kolba w pracy z literaturą w trakcie przedmiotu opcyjnego przyniosło zakładane przeze mnie efekty. I tutaj mogę bez wahania powiedzieć, że tak, zwłaszcza właśnie w obszarze aktywizacji całej grupy, ponieważ cała grupa była zaangażowana, dyskutowała i również bawiła się, ponieważ wprowadziłam tutaj wiele elementów zabawowych do kursu i bardzo często korzystała właśnie również z narzędzi internetowych, takich jak Kahoot czy Quizizz właśnie. Co więcej, takim bardzo przyjemnym zwieńczeniem kursu była informacja zwrotna, którą otrzymałam od studentów. I ta informacja zwrotna była symptomatyczna, ponieważ bardzo często pojawiały się tutaj uwagi na temat metody zastosowanej w prowadzeniu kursu, a ja jestem przyzwyczajona do tego, że studenci mówią, że przedmiot był fajny, że zajęcia były interesujące, że prowadząca jest miła i tak dalej. A tutaj zwrócili szczególną uwagę na to, że była przeprowadzona w ramach innej metody niż są do tego przyzwyczajeni. Nie wiem, czy Państwo zauważyli, ale dzisiejszą prezentację również przeprowadziłam w oparciu o cykl Kolba. Wyszłam od refleksji na temat problemów, które spotykamy w nauczaniu literatury. Przeszłam płynnie do teorii, pokazałam jej możliwe zastosowania, a samą fazę aktywnego doświadczenia zostawiam już Państwu i bardzo zachęcam do pracy z cyklem Kolba.